Prezentowany dzisiaj raport dotyczący zmian w modelach konsumpcji alkoholu to raport, który dzięki wsparciu pracodawców Rzeczpospolitej Polskiej został wykonany kolejny raz po to, żebyśmy poznali rzeczywistość po bardzo traumatycznym okresie w ostatnich latach, traumatycznym ze względu na pandemię, traumatycznym ze względu na wojnę za naszymi granicami. Wszyscy nasi członkowie, którzy są zaangażowani w obszary, których może dotykać ten raport, też chcą wiedzieć, jak tak naprawdę zmieniają się zachowania społeczne, jak te zachowania wpływają na rzeczywistość gospodarczą, na rynek pracy. To są wszystko elementy, które są powiązane.
Raport Alkohol w Polsce to jest właściwie druga edycja raportu. On powstał po pandemii, ponieważ było wiele sygnałów. Myśmy obserwowali zachowania zmieniające się w trakcie pandemii dotyczące spożycia, ilości spożycia, jakości spożywanego alkoholu i trybu spożywania alkoholu. Raport ma szereg wniosków. To jak większość raportów ma wnioski pozytywne i negatywne. Zaczynając może od tych pozytywów, to podobnie jak w wielu krajach OECD, tak i w Polsce per saldo pijemy nieco mniej. To jest bardzo mała zmiana w ilości konsumpcji per capita, czyli na głowę każdego Polaka, ale w każdym razie pijemy nieco mniej. To jest dobry trend. No i pijemy dużo więcej napojów bezalkoholowych w to miejsce, między innymi na przykład tych piw 00. To jest drugi dobry element. W gatunku negatywnych wniosków z raportu podkreśliłbym przede wszystkim fakt tego, że zaczęliśmy pić znowu coraz mocniejsze alkohole, czyli jakby odwrócił się trend, który na rynku polskim był obserwowany przez wiele lat, kiedy szliśmy w stronę tego quasi zachodniego modelu picia, kiedy piliśmy alkohol, ale piliśmy go raczej w formie słabszej, wina, piwa. To w trakcie pandemii zaobserwowaliśmy istotny zwrot w kierunku alkoholi mocniejszych.
Ludzie nie radzą sobie konstruktywnie ze stresem. Jednym z konsekwencji nieradzenia sobie ze stresem człowieka jest używanie środków psychoaktywnych, nikotyny, alkoholu czy innych narkotyków. W tym przypadku ten stres, który wywołała pandemia, ograniczenia wywołane przez pandemię, zdecydowanie zwiększyło spożycie alkoholu jako środka, który miał złagodzić stres wywołany przez pandemię.
Wyciągając wnioski na bazie tych informacji, które są w raporcie, możliwe będzie podjęcie konkretnych inicjatyw legislacyjnych.